Witam, witam drogie panny. Zapraszam Was na czytanie tygodniowe od 6 do 12 maja. Oczywiście piszę to, co z Wami rezonuje. Nie dopasowujcie do siebie na siłę. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, jak i wedyjski. Ja zapraszam Was do subskrypcji, do polubień. Tak, dziękuję już tym, którzy zostali ze mną po tak krótkiej przerwie, no krótkiej, no miesiąc, ponad miesiąc czasu, jak zalegałam z tygodniówkami i z miesięcznymi, tak, czytaniami. Także dziękuję tym, którzy pozostali. I tak samo zapraszam do obserwacji na innych portalach społecznościowych. Jeśli chcecie kontakt i namiary, opis tam jest pod filmem. Więc zobaczmy panny. O, tutaj już 60 pucharów się pokazała. No. Dobra, zobaczmy, z jaką energią panienki w ten tydzień od 6 do 12. No, opieszałość. Ósemka kielichów, wieża. No coś odejdzie do przyszłości. I księżniczka kielichów. Młoda energia, która... No proszę. Tutaj co? Pozytywy. Wszechświat, zakończenie jakiegoś cyklu. Negatywy. Głupiec, tak. Niedojrzałość się rysuje. Zawód właśnie w kwestii uczuciowych. Dlaczego? Książę kielichów. Rak, ryby, skorpion. No to niedojrzała energia. Tutaj będzie zwycięstwo pod tym względem, ale zarazem no jasne osądzenie sytuacji po stratach finansowych. Kłamstwo, tak, kierowanie się pożądaniem. Tutaj pożądanie kiedyś kieruje, a ktoś myśli o zbudowaniu nowego początku zarazem i tutaj jest spełnienie, tak, czyli jakiś cykl musi się zakończyć. Tutaj są w tych czterech buławach jest pokazane. Mamy cztery pory roku. Mamy dane dekanaty, tak, które na przykład tutaj są pokazane sabaty wszystkie, które się odbywają. I po prostu wszystko musi mieć swój początek i swój koniec, tak? Koło się zatacza. Tak jak właśnie w życiu koło fortuny, wszystko ma swój bieg, jak w naszym codziennym życiu. Przede wszystkim Wy pokazacie się jako wszechświat, tak? Zakończenie jakiegoś cyklu, otwarcie się na nowe. Coś musiało się wydarzyć lub się wydarzy właśnie w tym tygodniu, tak? Jakieś zranienie, to jest w pozytywach. Wychodzicie z tego zranienia, bo tutaj dochodzi lub odkryjecie, tak? Że jesteście zdradzani, okłamywani i to Was boli, bo to są straty emocjonalne, przykrość i tutaj rysuje się zodiakalna waga.
Jak i równowaga, tak osiągnięcie z tego stanu równowagi, wyjście już z tej udręki, być może z tego poczucia żalu, tęsknoty, bo ta osoba była niedojrzała. Rak, ryby, ale tutaj bardziej ryby, prawda, bo ta osoba nie jest stała w uczuciach, jednak lubi. Lubi po prostu próbować wszystkiego. Książę Kielichów to jest taka niedojrzała, taka jeszcze niestabilna energia, tak, który musi jednak wszystkiego spróbować i przez to tak samo jest stratna pod względem finansowym i prawnym, finansowym i uczuciowym, przepraszam. I wy tak samo z tego powodu stracicie, ale tutaj w karcie głupca jest pokazane, to jest w negatywach, tak, że pożegnacie tą niedojrzałą energię lub z taką energią się już nie będziecie kierować. Tutaj będzie zwycięstwo. Tylko nie obnoście się z tym, tak, bo tutaj ktoś będzie chciał was zdobyć pożądaniem, bo tutaj karta wisielca też jest jako energia pożądania, tak, tutaj jest ten wąż, który tak kusi, a ten wisielec po prostu to też zodiakalna ryba. Tutaj rysuje się energia, drogie panny, możecie mieć zodiakalną rybę. Sprawdźcie swój ascendent, tak, jak i księżyc. A w wedyjskim, no to na przykład znak zodiaku wstecz. Także jak teraz robię pannę, no to może być dla lwów, tak? No. I tu po prostu jest pokazane, że ktoś po prostu manipulował kimś, zdradzał dla korzyści materialnych. Ale to się zakończy, to się zakończy, bo to jest spojrzenie z innej perspektywy na tą całą sytuację też i przystopowanie, i czekanie na efektów, co się dalej wydarzy. Potem tutaj, co ta osoba robiła, tak? Te wszystkie kłamstwa mogą wyjść na jaw w karcie sprawiedliwości. W karcie sprawiedliwości to jest osądzenie tej całej sytuacji, tak? I to może się teraz okazać, że jakie tego rodzaju były kłamstwa. I tu właśnie jest tak samo rycerz dysków. Rycerz dysków to ktoś, kto chciał starannie budować coś nowego. Albo wy, albo z osoba, z którą mieliście do czynienia. Tylko że ona by chciała być może waszym kosztem właśnie coś osiągnąć, tak? Poprzez manipulację, zdrady, kombinacje, ale też właśnie żeby zyskać na tym jak najwięcej, tak? Bo tutaj też jest pokazane nieodpowiedzialne podchody pod względem materialnym, czyli też i pożyczki, kredyty, na lewo robienie pieniędzy, tak pod stół, pod stołem dawane, ale też i takie, na których Pieniądze, na których właśnie <clears throat> były brane z lewej ręki. Jeszcze tutaj Wam dołożę dwie karty, drogie panny. To jest pozostawienie tej energii, zwycięstwo, tak? I to jest praca nad sobą. Jasne określenie, czego Wy chcecie, zamykanie tego rozdziału, tak, ale tutaj będziecie mieć wielkie straty pod względem uczuciowym i przez tą osobę nawet i materialną. I to może teraz właśnie wyjść na jaw. Tutaj mogą nawet i do Was jakieś pisma przyjść lub informacje. Z tego też i powodu. Albo pisma sądowe. Tak. As mieczy. I jeszcze na spodzie cesarz. To może być Wasz partner, Wasz mąż, Wasz szef, ale ta osoba może być też i zaborczą osobą, tak? Która chce osiągnąć swoją tak zwaną siłą, mocą, prawda? O, jeszcze zepsucia. To też różnego rodzaju używki, strategie, tak? Żeby osiągnąć coś cudzym kosztem. Tutaj jest pokazana też i choroba. Choroba, regeneracja. Tutaj też dojście niby do rozejmu, ale tutaj zadbanie przede wszystkim o samą siebie. Może to dotyczyć Was lub tej osoby. To jest odcięcie. Odcięcie się od tej osoby, odcięcie się od tego, co Wam nie służy, być może od tej zaborczej energii, od tego zaborczego człowieka. Tak, bo to jest energia pustelnika później dalej pokazana, czyli to jest pokazywane osiągnięcie tak zwanej równowagi, harmonii, tak, że Wy potrzebujecie czasu do tego, żeby zrównoważyć swoją własną energię. Tak samo jak co pokazuje karta wagi, karta jakby sprawiedliwości, tak? I tutaj jest uleczenie, być może dopadła Was jakaś choroba, przeziębienie, też i naładowanie, regeneracja sił w bezpiecznym miejscu, być może w domu albo gdzieś w jakimś przytulnym miejscu, gdzie się znajdujecie, a jak również też i podpisywanie jakichś kontraktów, umów lub coś na papierze, jakichś wniosków, lub ktoś może do Was przyjść z jakąś propozycją, tak? Też to weźcie pod uwagę. Jeśli tu jest pokazany cesarz, to być może od szefa dostaniecie jakąś umowę nową do podpisania lub ktoś Wam coś zaoferuje. Dlatego też i sprawdźcie wszystko drobnym druczkiem, czy nie zostaniecie oszukani, tak? I przemyśleć sobie na spokojnie te swoje działania, co dalej robić. Także na tyle, a na szczegółowe czytania zapraszam po prostu Was na priv. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnych czytań.